Witajcie kochani na kanale Okami. Zapraszam na kolejny odcinek. Intro! Co zobaczycie w dzisiejszym odcinku? Nie tak dawno wydaliśmy totalnie odjechaną Toyotę Suprę i zobaczycie ją teraz. Czekamy, aż przyjdzie klient i pokażemy Wam to cudo. Siema.
Siema, siema.
Widzimy się z Aleksem, inicjatorem i właścicielem tego samochodu. <laughs> Możemy zdradzić, co to za fura?
No. Możemy. To jest Supra MK5, ale zrobiona no, na mojego ulubionego bohatera filmów Disneya, więc będzie... No, ja się czuję jak dwunastolatek, nie?
<laughs> To raz, dwa, trzy, lecimy chłopaki.
Dobra. <laughs> Długo. Oh shit!
Let it be known, I'm working hard when I ain't on the phone. This ain't a huh, this ain't a foe.
Oh shit!
O to chodziło?
Ale dobrze! Jo! Ej, to nie jest udawana reakcja, jakby jaram się jak ja... Nie? Nie no, siedzi z tym, to tak siedzi. Ja, dzięki! Ja nie mam słów generalnie, nie? Wygląda lepiej niż w ogóle się spodziewałem.
Cały samochód, nie uwierzycie, ale on był biały. Ten samochód był biały. Pewnie twoi widzowie <laughs> uwierzą, że on był biały.
Nie, ale naprawdę on był biały, on był biały.
<laughs>
Możecie sobie... A, tutaj <laughs> możecie zobaczyć, że on był biały na moim YouTubeku, w ogóle na tym już moim Instagramie. On był biały, więc tutaj tak naprawdę była podwójna robota, nie?
Tak. Więc najpierw okleiliśmy cały samochód niełatwą folią, bo nie lubisz łatwych zadań. <laughs> Więc cały kolor to jest True Blood.
Czekaj, sobie wezmę folkę.
Dopiero później nałożyliśmy cały projekt na samochód. No i powstał ZigZag McQueen, nie?
No, ale tu się mieni, kurczę, bo Mateusz mnie namawiał na inną folię, aczkolwiek ja nie lubię łatwych <laughs> zadań i chciałem taką bardziej mieniącą się. Nie, no ale to był dobry wybór, przyznaj, to był dobry.
<laughs> Nie, no był to dobry wybór. Faktycznie wygląda to przekozacko.
Oh shit, here we go again.
I koniecznie wy dajcie znać w komentarzu, jak podoba Wam się nasza wersja Zigzaga McQueen. Według nas jest
Ua, jest najlepsza na świecie.
top of the top. A według Was dajcie znać w komentarzu. W kolejnej części odcinka zamontujemy karbonową maskę na Mercedesie GTR oraz karbonowe wloty powietrza na błotnikach. Natomiast tego karbonu będzie zdecydowanie więcej. Nie bez powodu trzymam tutaj karbonowy dyfuzor, ponieważ mamy przepotężny pakiet do BMW M850i, który też zamontujemy w tym odcinku. I na sam koniec wisienka na torcie. Folia, która powstała w kolaboracji Revenge i Inozetek o nazwie Eclipse.
Jest to, słuchajcie, jedyna w swoim rodzaju folia. Jest to też jedyne w swoim rodzaju oklejanie, ponieważ jako jedyni w całej Europie okleimy w ten sposób samochód. Pokażę Wam dokładnie, jak to będzie wyglądać w tym momencie. Nie jesteśmy jedyni w Polsce, ale w całej Europie, którzy jako pierwsi skleją samochód i myślę już jako ostatni właśnie tą folią, więc koniecznie zostańcie do końca, oglądajcie nas dalej, a my zabieramy się za pracę.
Yeah. Only getting started when it's midnight, keeping it tight. If a nigga wanna go to war, it can get dark, but we stay bright. Coming like a night, it's on sight. If it touch my steed, niggas round there wanna disagree when it's clear that I'm speaking facts. Man like me, you know I'm proactive.
A jeśli Ty chciałbyś zmienić wizerunek swojego samochodu, napisz do nas na Instagramie, na pewno Ci pomożemy.
Never gonna stop till I see the big man's on black.
Zdemontowaliśmy fabryczną maskę, będziemy teraz montować karbonową. Pokażę Wam teraz wloty powietrza, które jeszcze nie są zamontowane, ale będą wyglądać dokładnie w ten sposób. I jak możecie łatwo zobaczyć, seryjnie ten samochód był w kolorze szarym. Cały samochód okleiliśmy folią Bravix w kolorze żółtym. Jak Wam się podoba? Dajcie znać w komentarzu.
No, I can never act. Been tryna stack up racks on racks. Boys in the back wearing all black, staying on track. Better shush and that's on me. Out here getting this P, if you work for the devil, better retreat.
Widzowie, nie zawsze wszystko idzie zgodnie z planem, ale to nic. Przyjechało do nas BMW M850i, w którym mamy montować karbony. Natomiast okazało się, że przedni zderzak jest uszkodzony w jednym miejscu oraz w drugim. Uniemożliwia nam to niestety montaż całego pakietu. Demontujemy zderzak, zawozimy go do lakiernika. Dopiero jak wróci, okleimy go z powrotem folią ochronną PPF od Cliff Design, ponieważ już wcześniej cały samochód zabezpieczyliśmy właśnie tą folią. I jak już zderzak będzie polakierowany oraz oklejony, zamontujemy cały pakiet. Dziś zajmiemy się resztą samochodu.
Better be focused. Listen to the real funk.
And it goes a little something like this. It goes on and on and on and on. It goes on and on and on and on. It goes.
Siema, byku.
Witam serdecznie. Wreszcie się doczekałem, co?
W końcu jesteś z nami, w końcu jesteś u nas.
Tak jest. Miło mi, miło mi.
Czekaliśmy, stary, na tą folię ponad pół roku, prawda?
Tak, no ja już naprawdę traciłem nadzieję. Myślałem, że producent też albo jej nie wyśle, albo po prostu okazało się, że nie wiem, że była fejkiem, bo ona tak dobrze wygląda, że nie wygląda, jakby była prawdziwa, nie? Więc o to chodzi.
Folia jest niepowtarzalna. Przede wszystkim, no tak jak już Wam wcześniej wspomniałem, jedyna taka folia w Europie, więc będziemy prekursorami w ogóle.
Unikat. Będzie unikat.
Tak. No i co? Auto, które oklejamy, auto twoje, prywatne, którym na co dzień się poruszasz, RSQ3.
Tak jest. Tak jest. Nie mogę złego słowa powiedzieć na ten samochód, jestem całkiem zadowolony. Nie przestraszę się środka, wygląda jak samochód firmowy typowo, <laughs> także jest troszeczkę bałagan, z zewnątrz też jakoś super nie wygląda, no ale po to tutaj wpadłem do profesjonalistów, żeby odświeżyć, nie?
Ogarniemy go, ogarniemy go, na pewno zmieni swój wygląd.
Jak w GTA, co?
O, <laughs> zdecydowanie, będzie dobrze.
Kurczę, tak jest.
Dobra, byku, bierzemy się za pracę i widzimy się wkrótce.
To the real funk.
This that shit to make them all go dummy. Now I got bread, they all want something from me. Showing like pros, man, I told them that it's money. And I own my own bars just like it's always sunny. Ugh, thought she said something to me. We were never friends, told them I am not your buddy. Now they all call, I got some buzz like honey. Then they check the Spotify and they looking at me funny. I don't blame you, dog, that's how this shit goes. Same two paths, we just pick different roads. Glue on the safe, I just stuck to the code.
Przy montażu dodatkowych elementów na bezbarwnej folii PPF należy przede wszystkim pamiętać o przygotowaniu powierzchni w celu zwiększenia czepności kleju.
Remember in the past, had too many lows. Now when I look around, got too many bros. Don't like to spend it, I told them I'll save it. Now that I'm here, dog, I seen it, they hate it. I'm making hits like I'm running those bases, and they taking shots, but I know that they faded. This that shit to make them all go dummy. Now I got bread, they all want something from me. Showing like pros, man, I told them that it's money, and I own my own bars just like it's always sunny.
Czy jesteś gotowy, żeby zobaczyć swój nowy samochód?
Oczywiście, oczywiście.
Dobra, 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 no to <laughs> 3, 2, 1 i lecimy z tym.
Co tam wychachmęciliście, co? Ja nie patrzę, nie patrzę jeszcze. Do momentu, w którym nie wyjedzie, to nie patrzę. Ale mi serce wali, ty, serio, się czuję, jakbym odbierał nowy samochód. O kurde.
Mamy to.
Ja cię kręcę, on ma trzy kolory, czy mi się wydaje?
Tak, niektórzy mówią, że jest biały, szary i czarny.
No tak myślałem też, że tak to będzie wyglądać, ale w zależności od tego... Ty!
Wygląda to ogólnie jak zaćmienie słońca.
<laughs>
Raz jest czarny, raz jest biały, a w międzyczasie szary.
Ale... Jaki jest ciekawy, ty. Patrz, jak na załamaniach się w ogóle ten, nie? Zmienia kolor. Nie wiem, czy to w kamerze też będzie tak widać, ale generalnie, no co możesz o tym powiedzieć? To jest folia, której jeszcze nie było chyba, nie?
No, zdecydowanie, no powtórzę się, bo już wam wcześniej o tym mówiłem, ale jest to jedyna taka folia w Europie.
Ja
Musieliśmy ją ułożyć w ten sposób, żeby nie było nigdzie łączeń. Chcieliśmy zrobić maskę z dwóch kawałków. Było to nierealne, ponieważ nie dało się tej folii połączyć. Musieliśmy w ten sposób folię położyć, więc ona zmienia swój kolor, przechodząc od prawa do lewa.
Ja cię kręcę. Taka kreskówkowa jest, stary. Patrzysz na to i jakby twój wzrok zaczyna szwankować, nie? Ja tak mam przynajmniej.
To będzie łamacz karków na <laughs> każdym skrzyżowaniu.
Dzisiaj widzowie, nie, wiecie, będę obserwował, jak ludzie reagują, nie? Podczas jazdy do domu, ale bardzo jestem ciekaw, jak sobie wsiądę na przykład do samochodu mojej żony i pojadę za nim, albo wiesz, obok, nie? Żeby zobaczyć, jak on się też zachowuje, wiesz, w jeździe, nie?
Tak, tak, tak.
Bo to się światło cały czas zmienia. Ja cię kręcę, stary. Ja nie wiem, co ja mam ci powiedzieć, no.
A jak Wam podoba się pakiet karbonów za prawie 30 tysięcy złotych? Według mnie wygląda idealnie. Koniecznie dajcie znać w komentarzu, jak Wam się podoba i czy zamontowalibyście taki pakiet w swoim samochodzie. Nasz klient ceni sobie styl oraz jakość. I musimy przyznać, że firma Soko zadbała o te dwa elementy, natomiast my zadbaliśmy o to, żeby cały pakiet był idealnie spasowany. I zobaczcie, każda krawędź w tym pakiecie idealnie przylega. Trzeba przyznać, że tylny zderzak zmienił diametralnie swój kształt. Ogromna lotka, będzie trzeba uważać, żeby samochód na niej nie odleciał. No i oczywiście wszystkie te karbony zabezpieczamy bezbarwną folią ochronną, żeby pozostały tak piękne na dłużej. Dajcie znać w komentarzu, jaki samochód następny. Zakończamy również bardzo solidny projekt Mercedesa AMG GTR Pro. Cały samochód okleiliśmy folią ochronną PPF, ale do zmiany koloru. Nie wiem, czy pamiętacie, cały samochód był szary, dziś jest jak słońce, żółty, pogodny. Dodatkowo zamontowaliśmy karbonową maskę, która przepięknie się tu komponuje, syto leży. Do tego karbonowe wloty powietrza, które idealnie według mnie pasują oczywiście do karbonowej maski, do karbonowego dachu, karbonowych lusterek oraz karbonowego skrzydła. Oraz okleiliśmy wnęki, natomiast nie folią winylową, a PPF-em. Coś mega ciężkiego, ale zobaczcie, jak perfekcyjnie to zrobiliśmy. Nie ma elementu, który byłby w kolorze szarym. Zobaczcie, jedynie zawiasy zostały, wiadomo, że ich się okleić nie da, ale wszystkie inne elementy są w kolorze żółtym. Majstersztyk! Ślicznie Wam dziękuję za poświęcony czas. Mam nadzieję, że bawiliście się dobrze. Koniecznie zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie nasz kanał i napiszcie w komentarzu, w jakim kolorze chcielibyście okleić swój samochód. Być może któregoś dnia spotkamy się w Okami. Do zobaczenia, cześć!